Radio Katowice.
Cześć wszystkim. Dzisiaj zaprosimy Was do ćwiczeń naszych mięśni bardziej tylnej partii ramienia i obręczy barkowej. Pozycję wyjściową będziemy sobie ustalać znowu na szerokość bioder. W tym ćwiczeniu będziemy wykonywać bardziej opad naszego tułowia, więc będziemy się troszeczkę bardziej pochylać. W tym czasie musimy zgiąć stawy kolanowe, biodrowe, zaangażować mocne napięcie mięśni czworogłowych, mięśni pośladkowych. Napinamy brzuch, barki odchylamy do tyłu, łopatki przyklejone do klatki piersiowej, broda lekko cofnięta do tyłu, żeby ustabilizować nasz odcinek szyjny. Ja sobie stanę bokiem, żebyście widzieli. Adasiu, wykonujemy. Stajemy bokiem i wykonujemy ruch prostowania w stawie łokciowym, angażując nasze tricepsy. Wykonujemy ruchy naprzemienne. Możemy oczywiście zrobić sobie ruchy jednocześnie obiema rękami. Wykonujemy dziesięć powtórzeń, trzy serie. Pamiętamy o przerwach. Gdzieś trzydzieści sekund spokojnie wystarczy. W drugim ćwiczeniu pochylamy się jeszcze bardziej do tyłu, do przodu. Wykonujemy wiosłowanie naprzemienne, raz jednym, raz drugim hantelkiem w lekkim opadzie tułowia. Staramy się utrzymać pozycję, pamiętamy o odcinku lędźwiowym, utrzymując jego neutralną krzywiznę. Staramy się wykonać dziesięć powtórzeń w trzech seriach, pamiętając o przerwie. W kolejnym ćwiczeniu będziemy sobie wykonywać połączony ruch. W tym ćwiczeniu wykonujemy sobie odchylenie do tyłu ramion, trzy serie po dziesięć. Po jego zakończeniu wykonujemy odchylenie bokiem ramion, również trzy serie po dziesięć powtórzeń. Dla osób, które chcą bardziej zaangażować mięsień triceps, możemy sobie wykonać również prostowanie w stawie łokciowym, w pozycji wyprostowanej w stawie łokciowym. Wykonujemy ruch od zgięcia do wyprostu. Pamiętamy o stabilizacji naszego barku. Dla osób, którym trudno jest wykonać te ćwiczenia, możemy sobie wspomóc, podpierając się krzesłem. Czyli na przykład do wiosłowania możemy ustabilizować sobie tą pozycję i wykonywać ćwiczenie tylko jedną stroną ciała. Za dzisiaj dziękujemy i życzymy powodzenia. Pa!
Radio Katowice.